W dzisiejszym odcinku Real Madryt kontra Chelsea. O Jezu, co się dzieje? Dwa mocne składy. Tomasz Messi oraz Wektor, Wektorowski kontra PREZES i Wika. Która drużyna awansuje do półfinału? Możecie napisać w komentarzach, jaki wy typujecie wynik. Wy zostawcie łapkę w górę, a my zaczynamy z pierwszą konkurencją i są to kapki drużynowe.
To...
Nie powierzmy PKP.
Dobra!
To jest konkurencja zainspirowana Move Federation. I z kim ja robiłem wtedy kapki?
Z
Czajnikiem.
Z Czajnikiem pokonaliśmy PKP Soccer, chyba Kubańczyka.
czajnikiem. To będzie tak, jakby oni będą wami, a ja z prezesem będziemy Kubańczykiem z PKP.
Ty będzie, ja będę Kubańczykiem, on PKP, ona PKP.
Ola PKP. Wika PKP Football. Zasady są takie, że liczy się ilość podań między przeciwnikami. Nie przeciwnikami, tylko między drużyną. Czyli możesz odbijać 5 razy, podać Tomkowi i to jest dopiero jeden, ok? Kapitanowi kamień papier. Do jednego.
Kapitanowie? 3, 4.
<laughs> Co jest, kapitanku?
Dobra. No nic, już ja nie jestem kapitankiem.
Bo ty jesteś kapitanem statku.
Dobra.
Robimy po dwie próby i wybieracie sobie najgorszą. Jaka taktyka, Wektor? Kto zaczyna, kto kończy?
Ja zacznę. Pierwsze zrobimy normalnie, a drugie zrobimy głównie.
Tomek, dasz radę.
Dam radę.
Pierwsza próba Chelsea.
Tak jest.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, oj, oj, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 10.
Druga próba teraz.
Nie, no teraz oni, teraz oni. Oni zrobili 10 podań, a w międzyczasie zrobili 1000 kapek.
Zacznij wysoko.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Jezu, ty jesteś taka tragiczna w tą grę.
Tego typu.
Pomysł, ja mogę iść sobie pod ścianę i zacząć samemu odbijać. Będzie mi łatwo, ale ją.
No dobra. No zobaczymy, czy zrobisz więcej niż 5. Raz, dwa, trzy. Trzy zrobiłeś. No i co?
A i tak było, ale i tak lepiej oddawała.
Wika, widzisz, jesteś lepsza od ściany. Druga próba, ale jest limit na odbijanie kapek. Trzy kapki można tylko odbić, więc nie możecie już żonglować po 100 kapek. 19, 2. Po co im ten dobiłeś?
No i tak by nie, człowieku to tam leciało, ej.
Muszą być shorty na TikToku. O kurde.
Dajemy im dwie próby, żeby się zsumowali?
No dobra.
Czy macie dwie próby?
Kolanami! A potem robimy jak ty chcesz, jak mamy się.
Pomyśl, dobra. Jeżeli teraz robimy mniej niż 5, idę o ścianę i ja robię sam.
<laughs> Zacznijcie od główek.
Zaczynaj.
2, 3. Prezes! Dobra, ostatnia próba. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11! Można?
Ona jest tragiczna w to.
Można? Sprawdzamy, czy Wika nie umie odbijać, czy prezes nie umie odbijać. Czy z Wektorem prezes da radę.
<laughs> No już mega upadaje.
Super gra.
<laughs> Nie powiedziałbym, że prezes nie kibicuje Realowi Madryt, on jest za Chelsea, ale jak widzicie 1-0 Chelsea, Real Madryt, problemy.
Kolejna konkurencja to strzały celnościowe. Musicie trafić w okienko, która drużyna trafi więcej. W 6 strzałach wygrywa. Wszystko jasne? Tak, każdy ma 3 strzały.
Okej.
Czyli Wika masz ile strzałów?
10.
10. Prezes, ile masz strzałów?
15.
Jesteś Wektor. Prezes, ile masz strzałów?
Wektor ma 13.
Dobrze. Tomek, ile masz lat?
7.
7.
No i wszystko. Zaczynamy. Wektor pierwszy. Prezes, pamiętaj, wentylem, wentylem.
No właśnie ustawiam wentylem.
Dawaj, petarda, całe jedno, stary.
Prezes, dawaj!
Cała epa?
Dawaj.
Największa peta w parku?
Presinio. A idealnie, idealnie między, idealnie pomiędzy, ale to trzeba umieć. Nie trafiać, to jest sztuka. Teraz drużyna Chelsea. Nowy transfer, nowy zawodnik, świeża krew tego klubu. Czy trafi, czy presja go nie zeżre? Oj, no i wszystko, i pewny strzał.
Ja nawet nie muszę kopać, on wszystko sam zrobi, ja mogę tylko stać.
No nie kop, stary. Wika, jakim ty jesteś zawodnikiem Realu Madryt, powiedz mi?
Najlepszym.
Czy ty jesteś Wikicius Junior?
Ja nie lubię Realu.
A, nie lubię Realu. Ej, no ale Wika była bliżej niż prezes. Bliżej była niż prezes.
Była, tyle.
Zrób najmocniejszy strzał na świecie.
Dobra, najmocniej.
Dawaj, rozbieg mocny. Ej, patrzcie, bo to jest najmocniejszy strzał na świecie. Wiktor, tylko żeby piłka nie pękła. O Jezu! Matko jedyna! Jezu! Ej, Wektor! Dziurę tu zrobiłeś ty. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale jest normalnie stary jest dziura.
Tak, stary, taki mocny strzał był?
No. Nie wiem, czy wiecie, ale Real Madryt, jak i Chelsea mają nowego sponsora, Justek Freestyle.
Słaby ten sponsor, ale widać koszulki budżetowe.
Ej, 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 ej. Możecie wpaść, lebiuska.pl, są kozackie takie rzeczy, nie? Jaki to jest, ej?
Tomaszenku?
Tomasz Messi. On nie myli się nigdy. Nie no, on jest fenomenalny, on jest fenomenalny. Kiedyś grał w Barcelonie. Finał Ligi Mistrzów jest ich. Wika, ty tak nie strzelisz, więc nawet nie strzelaj.
Ale tak.
Nie strzelisz. Yes! Wika trafiła! Co jest grane, ty? Ej, prezes!
Ej, ło.
I co lamusie? I co lamusie? Wektor, ty zawsze musisz kombinować, co? O Jezu! O Jezu! Nie, no Wektor!
Mega blisko ogólnie.
Prezes, a ty jakby umiesz grać?
No jakby dadzą mi teammate'a, żebym miał komu podawać, to tak.
Umiesz grać coś? To jest twój ostatni strzał. Trafi to remis. Jak trafi to remis. O! Zerwał taśmę! I co teraz? Ale nie wiem, no.
No wejdę taśma, no patrz jaka ta Ej, w ogóle patrz!
Ale nie wiem, ale
Pierwsza osoba, co zerwała taśmę na 3, 3, 6,
W trzech miejscach. Raz, dwa. Za to prezes dam ci punkt.
2. O!
Tomek ma teraz utrudnienie, bo on zawsze celował w tamto zielone i trafiał w to czerwone, nie?
Właśnie on...
Tomek, jak zrobisz 3 na 3, to normalnie chyba będziesz miał podwyżkę w klubie. Firmowe auto dostaniesz wtedy. Tomasz Messi, Tomasz Messi. Niemożliwe! Ten człowiek jest niesamowity.
Tak jest! Chelsea! Chelsea! Blue is the best color!
A ty nic nie trafiłeś, chłopie.
Ale ja mam gościa.
Wika, no nie ta strona, no gdzie...
No źle uderzyłam.
Aha, okej. Ostatni strzał Wektora to już tylko jest kropka na D. Czy zdobędziecie 4 punkty, czy będzie 4-2 w tej konkurencji?
Będzie, co?
Ale teraz ze mną na plecach musisz.
Dobra, dawaj, bierz ją. Wika, to jest sytuacja, kiedy masz obrońcę na plecach.
Dobra.
Obrońcę na plecach i musisz strzelić. Oczy mu zakryj, jak będzie strzelał.
Ej, ty! Najbliżej byłeś! Po dwóch konkurencjach Chelsea 2-0 dominuje Real Madryt. Nie, można powiedzieć, że Real Madryt nie ma w tym meczu. Oni w ogóle gdzie jest Real Madryt? W sumie tylko Wika jest. Gdzie jest prezes? Prezes, wygraliście. Wygraliście. Podwójny strzeliła.
Trafi Wika, to za 3 punkty
No.
Tak szczerze, ja w cuda nie wierzę.
Zrobiliśmy małe roszady w teamach. Zaszły tutaj małe wypożyczenia w obu klubach. No i nasze składy wyglądają następująco. Kolejna konkurencja, jedna osoba z was musi mieć piłkę między nogami. Jesteście na linii białej, tam po drugiej stronie też jest biała linia i musicie zrobić taczki. Jedna osoba musi mieć piłkę między nogami, i raczej to jest osoba, która idzie. Taktyka Wika ma, u was Tomek ma. I tak samo wy musicie przekroczyć białą linię, wy. Czyli ty musisz przekroczyć białą linię, żeby wygrać, a nie Tomek. 3, 4, start! I ruszyli, i ruszyli. Na razie Real Madryt na prowadzeniu, Real Madryt na prowadzeniu, ale Chelsea też sobie radzi. Zobaczcie. Oj, Chelsea zgubili piłkę, dawaj prezes, dawaj! Nie ma, nie ma i chyba wygrywa. Słuchajcie, pierwszą konkurencję wygrywa Real Madryt. Real Madrid. Chelsea w ogóle nie ukończyło tego biegu. Co się stało, prezes?
Chude nóżki.
Po trzech konkurencjach. 57 minuta i Real Madryt bramka kontaktowa. 2-1, ale Chelsea nadal wygrywa. Jeszcze mamy trochę czasu, jeszcze mamy kilka konkurencji. Kto wygra? Piszcie w komentarzach. Kolejna konkurencja to rzuty karne. Wy jesteście dobrzy w rzuty karne.
Proponuję, że jedna osoba z drużyny tylko broni, a druga tylko strzela.
Możecie obojętnie.
Obojętnie?
Tak.
Okej, no to ja.
Kto pierwszy strzela?
Zobacz, jak podniosę rękę.
Ja.
Cristiano Ronaldo strzela.
Wika strzela. Komu? Kto z was stoi?
To.
Prezes.
Prezes.
Nie, ja strzelam. Tu was strzela.
Na zmianę.
Ja strzelam.
Na zmianę wszyscy.
A, dobra.
To nie jest tak, że wszyscy wszystko, wszyscy gdzieś. Wika, moja taktyka. Cała siła. Full power, full power.
Kontrol.
Dawaj, dobijaj! Nie, no po co Wika? Wy mogłeś sam na sam lecieć.
Nie.
Wektor, ty musisz. Ale ty się rzucaj, stara, ty się nie bój. Jak w piłce ręce wyjdź.
Rzucę się, idę, idę, idę. Gierka psychologiczna.
Co?
Ja teraz bronię.
Jak? Co?
Switch.
Jak?
No, ja teraz bronię, potem ty strzelasz i ty bronisz.
No okej, ja prezesowi, no dobra.
Dobra, okej, no dobra, Wika, dasz radę. Oj, oj, oj! Oj, oj, oj! Ej, Wika, ty dobra jesteś na budzie.
Ja go straszyłam po prostu, nie?
Problemy Chelsea, problemy Chelsea.
Teraz ja strzelam.
Czyli na remis.
A nie, bo przecież Wika nie trafiła.
Stary, ja do ciebie mówię, nie stary i tak.
Ale jeszcze zapytał się
Powiedziałem, gdzie strzelamy.
Ej, stary, ale ty naprawdę, ty stary, ty jesteś...
Tomka, gdzie i Tomek pokazał tam.
Ja to stary.
Jak obronisz tyłem, to masz punkt za obronę. Aaaa! Zaryzykował. Dawaj! Ej, ale prawie siatę zrobiłaś.
No ale bo to...
No, bo ja tego...
No Tomek to...
A.
Za sobą, I run through the money, the pressure be calling.
Co ty zrobiłeś, stary?
Myślałem, że po ziemi będzie, położę mur, położę mur.
Jak po ziemi? Położyłeś się godzinę przed strzałem.
Położę mur. Dobra.
Wektor położył się godzinę przed strzałem, czajcie to?
Teraz ja prezesowi.
Jak można tak źle wyczuć?
To co, petarda?
Petara. A! Ale by go zabił. Ej, normalnie by go zabił.
Ej, prezes, ale nie tak nie, proszę.
Zastanowię się.
Nie zrobi, on udaje.
Wika,
Ja już miałam
Ej,
dobrze ty
świadomość.
ogólnie mówiłem Gwisi, żeby napakował, jak uważał, ja się o niego wywaliłem.
bronisz.
Ja ogólnie zero, nie, wpuszczonych.
No, ten czego? W czwartej konkurencji, słuchajcie, mamy remis, czyli nie dodajemy bramki i jest 2-1. Lecimy z ostatnią konkurencją. Jeśli Real Madryt odrobi, no to będzie dogrywka, będą rzuty karne, może będzie dogrywka, może będzie doliczony czas, może będzie, Jezu, nie wiadomo co będzie. Macie opaski. Waszym zadaniem jest teraz strzelenie na ślepo do tamtych bramek. Mała bramka to 5 punktów, duża bramka to 1 punkt. Każdy ma po 2 strzały. Kręcimy was 5 razy dookoła i wasz teammate was ustawia.
Ale to teraz oni zaczynają.
No dobra.
Okej. Tomek, kręcisz go 5 razy. Macie 10 sekund na strzał. Raz, 2, 3, 4, 5. Tak jest, mała bramka. A czemu ściągasz? 4, 4, 4, 4, 4. No.
Gdzie?
Przed tobą jest piłka.
Gdzie?
O, tu masz piłkę. Ty! Ej, ale byłeś stary mega blisko dużej bramki.
Mogę już ściągnąć?
Możesz ściągnąć. 0 punktów.
A byłem jakoś blisko?
Byłeś bardzo blisko czerwonej. Da, 10. 10.
Tu, za moim głosem, obróć w moją stronę.
9. 8. 7.
I teraz tu się obróć w tą stronę i przed tobą jest piłka.
6. 5. 4. 3. 2, 2, 1.
I patrzcie, toczy się.
Ej, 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 może wpadnie. Ej, ej, ej!
4, 5.
Dobra. Stop, stop, stop.
Którą, gdzie?
Jesteś w prawo delikatny krok. Do przodu. No masz.
Ej, ja straciłam równowagę.
W lewo troszeczkę. Jesteś kopnij prosto z czuba do dużej bramki. Traf dobrze z czuba i...
Tak jest! Jeden punkt, druga piła, druga piła. Ten, co ją miota, ty.
5, dobra, stop.
Dobra.
Obróć się w prawo. Jeszcze raz w prawo.
No i masz piłkę przed sobą.
W prawo, nie? W prawo krok.
No i kopiesz.
Nie, nie, nie. Jeszcze w prawo. I teraz masz trochę w lewo, no i teraz jesteś trzy kroki, masz piłkę. Raz.
A mogę spróbować w małą?
Możesz.
Możesz, no musisz.
Podejdź bliżej jeszcze sobie. Bóg istnieje.
Real Madryt, jeden punkt. Pora na odpowiedź Chelsea. Zobaczymy, czy coś oni trafią. 3, 4, 5.
I czekaj, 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 zrób lekki krok.
Raz, dwa, 3, 4, 5, 6.
W prawo, w prawo! A dobra, masz piłkę.
Nie ma. Ej, ej, wy kopiecie w to samo miejsce.
Czy oni mają 0 punktów?
No mają. Kolejna konkurencja finałowa. Finałowa konkurencja, wiszenie. Zawodnik, z której drużyny będzie wisiał dłużej, wygrywa. Oby nie było remisu. Tu robicie tak, że jeden z drużyny może być przy słupku, a drugi na środku musi być.
Ja muszę być...
Ta strona jest jednej drużyny, ta strona jest drugiej drużyny. Nie możecie dotykać ziemi, nie możecie stać na bramce, nie? Na mój sygnał start musicie wisieć. Albo macie po prostu sekundę na wejście, dwie. 3, 4, start!
Real Madryt wisi, Real Madryt wisi. Oj, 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 już dwa palce wybite.
Ja mam dwa palce wybite, także ja musiałem puścić.
Wektor wisi. Co jest?
Patrz, on nogami się ten.
Ej, weź sędzia war na dole. Wika na razie najlepsza taktyka, ale Tomek też ma dobrą taktykę. Trzyma się nogami i rękoma. Wektor, siła. Wektor, dawaj, jeszcze się podciągniesz, dawaj, dawaj! Tak jest! Ale to jest siła, ale to jest siła. Dobra, jest 1 na 1, jest 1 na 1. Został Tomasz Messi z Chelsea. Jak sobie radzisz?
Dobrze.
Dobrze. I Gwika z Real Madryt. Wika. A nawet jedną ręką się trzyma, ty.
Typowy finał, ja Tomek.
Bez kitu, ej, zawsze w finale jest Tomek i Wika, najlepsi na kanale. Kto by się spodziewał? Ej, Tomek śpi. Ej, Tomek, ciekawe, czy Tomek ma gilgotki? Kiti, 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 kiti. A Wika ma gilgotki? Kiti, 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 kiti. Oj, oj! Oj! To teraz Wika zrób tak jak Tomek.
No przecież jestem. Nie, nie mogę, schodzę.
Wika, nie, dasz radę, bo Tomek też już wymięka. Wektor, łap ją, łap Wikę, łap Wikę, łap Wikę. Tomek, dajesz radę?
Nie.
Jakbyś spadał, to powiedz.
Czemu on ją podtrzymał, ej?
Nie, nie podtrzymałeś ją?
Nie.
Zrobił tak, podniósł.
Ej, nie podtrzymujcie Wiki. Nie, Wika, dobra, jeszcze wiś. Dawaj!
Ręka mi się zablokowała, weźcie mi pomóż.
Ej, pomóż, pomóż. Jest.
Podnieś mnie, Wiktor.
Chelsea wygrywa Ligę Mistrzów 3-2. Real Madryt złamana ręka.
No mówię, podnieś mnie, bo...
Także w tym półfinale Ligi Mistrzów Chelsea ląduje w finale. A wy jak obstawiliście? Napiszcie w komentarzu, wpadajcie na nasze obozy, wpadajcie na nasz sklep i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, elo.